Opuncja
Planeta, podaję hasło. Planeta Wenus, lewy górny róg.
Gdzie?
Było w podpowiedziach jak coś. Nie? Dobrze.
Poza.
Balanga, Impra.
Balanga, Biba, Biba.
Aj, Biba. Wietrzyk?
Zefir, Zefir,
Wiewyk.
Zefir.
Poczekaj, powtarzalność.
Rutyna, nie.
Na 4 tylko. Bystrzyna. Bystrzacha. Sierściuch. No to kot.
Sosna wejmutka, sosna wejmutka, powtarzam.
Ewa Demarczyk.
Ewa. A wtedy podróż.
Eucharystia msza, Eucharystia msza.
Wyjazd.
Na środku. Eucharystia msza.
Mhm.
No, poczekaj. A tu. Msza.
Autokar.
Autokar. Oj. Izo, nie podajesz haseł.
Akt wiary, akt wiary, akt wiary.
Akt. Napomnienie. Dobra. Lasso.
Podaję hasło, podaję hasło.
Nauczka, nauczka.
Opuncja, kaktus, kaktus.
Gdzie kaktus?
Opuncja pewnie, no.
Gdzie?
Lewy dolny róg.
Co to kurwa za punkt?
Nauczka, proszę wpisać nauczkę i pionowo przez nauczkę pluszak.
No to jest taki kaktus.
<laughs> Boss.
Fajerwerki race, prawo góra.
Standardowo.
Odbiór, odbiór.
Ty jak mnie skręciło. Tatarak? Oj, był tatarak.
Było, kurwa.
Kurwa.
Założenie teza do góry.
Teza.
A je!
A nie.
<laughs> Popuść jak nawija. <laughs>
<laughs> Dał sobie spokój.
Opiekun.
Ej, coś tu nie pasuje chyba, co?
Rodzic.
Powtarzalność rytm. I tu była
No i Zefir będzie, no, tak jak Wiktor mówi.
A pionowo po lewo kupidynek pasuje aniołek.
bystrzach.
Po lewo?
No pionowo, w dole.
Bystrzyca będzie pewnie. Z Bystrzyny. Czy coś.
Tak, to nie będzie pluszek jednak.
No, pasuje aniołek.
Pluszczaki nie mają sierści.
<laughs> Coś.
U mnie na monitorze pasowało, ale ja mam większy monitor.
Amorek. Amorek. Amorek przejmuje to hasło.
Kwasek cytrynowy, kwasek, kwasek.
Ukradł.
Gdzie kwasek? A, co to no.
Fantasmagoria, duchy, duchy.
Język mowa, język mowa.
Jak duchy?
I zróbmy teleturniej, się nominujemy do haseł. Ja Maćka nominuję do Borzoj.
Język mowa. Nad tobą, nad tobą, nad tobą teraz mowa, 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 język, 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 mowa.
Przejmuję hasło Borzoj. Odpowiedź rasa. Ry, a, sy, a. Rasa.
Gdzie jest? Co ty mówiłeś, Michas?
Mowa, no jesteś w tym cały czas, w tym siedzisz.
A, dobra. Adorator?
A
Amant, amant, amant.
Simon, dobrze. Arkadia Eden.
Fantasmagoria, omam, omam.
Mówca orator, mówca orator, po prawo.
Czekaj, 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 czekaj.
Nauczyłem się tego słowa wczoraj.
A czemu Oman?
No omam, omamy, no. Fantasmagoria, omam.
A.
Tam była karta kredytowa oraz kara śmierci. Kara, karta. Karta, kara.
Nie będzie karta, Iza, bo jest
Karta na 4 litery.
Kurwa.
kredytowa.
Kart. Mhm.
No karta.
Się pomylił ktoś, musiał się pomylić. No.
Mhm.
Likwidacja.
Pochyłość skos. S.
Likwidacja, kasacja.
Kasacja.
No i chuj.
Ktoś tu się pomylił w tej krzyżówce.
Cęgosz. No i teraz się sprawa komplikuje.
<clears throat> Bystrzych. Bystrzych?
Bystrzyca. Bystrzyca.
Bystrzyca. Trzak. Tsak.
No i teraz opiekun kurator. Mhm, mhm.
Kurator by się zgadzało.
Dobra.
Futrzak.
Poziomo w lewym dolnym cuty, trzy
Futrzak, futrzak,
Futrzak. Ja
kropeczki.
futrzak.
pierwszy byłem futrzak.
Po lewo cuty sark.
Gdzie?
Po lewo, poziomo.
Sark. O, dobrze.
Czemu?
Sak!
No bo
Romada.
Pisałeś, źle pisałeś.
są ry, bo są takie podpowiedzi.
Romada.
Gromada, gromada.
Ustojny cęgosz. Brzmi jakieś narzędzie.
Skoczek. Nie pasuje.
Kredytowa rata.
O, dobrze.
Mhm.
Likwidacja, kasacja, kasacja. No dalej nie pasuje <laughs> niestety.
<laughs>
Panel.
Lerska. No panel, no panel. Gdzie jest panel?
Korek.
No.
O!
No a imię? Lerska? I...
Ustoiny.
Nie ma takiego imiona. Złapać na lasso. Jest jakieś inne lasso niż lasso? Nie ma. Pętla albo lina.
Ten autobus chyba... A, już w sumie nie pamiętam, mylą mi się te słowa.
No przecież jest autobus.
No ale jakie ostatnie... A, dobra, wpisany. A to tatarak jest!
No.
To nie ostatnio był...
Ajer.
Był.
Ajer?
No właśnie nie wiem, czy ale...
Lasso.
No właśnie, bo pisaliśmy Ajera, chyba był...
I chyba było źle.
Inaczej.
A je pasuje.
Ej, tatarak to była ta roślina.
Mhm.
No.
Ta czerwona? A to nie było na O?
No teza jest dobrze. Wyjazd też jest dobrze, rasa też są dobrze.
A je...
To ewentualnie A1.
No był chyba ostatnio Ajer.
Lasso. Rzut lasem, zarzut lasem.
Weź napisz na forum. Aykroyd.
Likwidacja kasata?
Nie, no co to za wymysł.
No coś takiego będzie, no. Tylko...
Ustojny osa. <clears throat>
Osad.
No.
Osad, to ma sens.
A tu? A, Borata.
No rata źle wpisana.
Kurwa.
Dama lerska. Mhm.
Panel?
Kaseton. Kaseton.
No kurwa, i mówiłam, że kasata.
Kaseton panel. A dobra, no okej.
Ale mówiłam o likwidacji.
No dobrze, dobrze.
<laughs> I losowe literki, ostatnie dwie i zakończamy. Typowe.
Jak najszybciej zakończ, kliknąć, żeby się nie zastanowić jeszcze
Tak, tak.
Tak.
nad niczym.
GG.
No i kurwa!
Ja pierdolę.
Arkan! Lasso Arkan.
Mamy to, mamy to, mamy to.
No i Ajer.
Tatarak. Ajer. Gdzie jest kurwa Ajer? No nie dowiemy się. Na przykład Ajer. Tatarskie ziele też.
Mamy to, mamy to. Screenshotuj. Screenshotuj i
Gagri,
Tam.
wrzucaj na koronę.
Screenshotuj
Jest taki.
Która to w karierze?
i wrzucaj na koronę.
Druga czy trzecia?
Możesz wydrukować.
Druga.
Druga, druga.
Dopiero druga. Ja cię.
Mhm. I to jeszcze ten, jednosłowna.
No, jedno słowo na kurewka. Piotr
W szkole nazwany jest haha.
Co wysłał? Co wysłał Piotr?
Let's rock Arcadio.
<laughs>
Ale psychopata to jest.
Dawaj dalej. W szkole nazywano mnie Dr.
Co to kurwa?
Swing.
Gdzie?
Emeryk też tu skomentował, patrz, sami wszyscy.
To jestem ja.
Emeryk skomentował.
Emeryk Piotras?
Cała kurwa
Kurwa.
Dr. Swing.
śmietanka się zebrała.
<laughs>
Mhm.
Ale banger.
Tak możliwe.
Emeryk tylko czeka, aż się kawka pojawi, Amras w krzyżówce.
Nieprawda, bo towarzysz ma w paszporcie napisane Borzoj. Analogicznie jak towarzysz Polak wyryb. Co to? To była rasa.
Wyrypajew. Nie wiem, śmieszne w chuj.
To jest Borzoj.
No pies taki.
A rasa psa. A, ja pierdolę, piękny kliper herbaciany niczym. Dzisiaj w suchym doku. Co oni piszą? Czemu oni piosenki sobie kurwa zaczęli wysyłać?
Co mają robić?
No bo rozpoczął Piotras i co?
No bo to jest Cutty Sark, było hasło takie.
Dobra, ja im też wysyłam piosenkę.
<laughs>
Albański raj.
Bambi.
Kingston.
Bambi!
A, albański raj jednak.
Nie no, będzie ban, będzie ban.
Nazywali El Albano, El Albano.
No co, no dealerem. Nie, nie dealerem, czymś innym.
Albano, Albano.
<laughs>
<laughs> Jaki masz nick w ogóle?
Blas.
Bez sensu, trzeba nowe konto zrobić, gdzie nazwasz Szaradziarz 1949 na przykład.
Ble. Nie no mówię, domokrążca albo antykwariusz, to by tak oddało.
Nie da się zmienić chyba edycji profilu. Imię, nazwisko, nie będę wpisywał.
No nie da się. Dobra, go next, kurwa, jestem głodny krzyżówek, głodny szarat jestem.